Cześć. Jesteśmy w domu naszych klientów. W domu tym spędziliśmy, ja wiem, około 4 miesięcy z drobnymi przerwami. Był to stan w zasadzie tak zwany deweloperski, wytynkowany na podłodze. Podłoga i strych był wykonany wylewka anhydrytowa. Dla nas było do wykończenia w zasadzie to, co widać. Półki z podświetleniem LEDowym, montaż oświetlenia, przeróbka instalacji elektrycznej, poprawienie instalacji elektrycznej, gdyż była dość mocno niedopracowana przez elektryków, którzy tu wykonywali swoje prace. Żeby to wyglądało tak, jak wygląda i było tyle oświetlenia zapalanego z różnych miejsc, dołożyliśmy tutaj około gdzieś 500 metrów przewodów. Jesteśmy w kuchni. Na podłodze mamy ułożony gres, płytki 120 na 120, ze względu na to, że w salonie i w pokojach jest ułożony parkiet w jodełkę. Musieliśmy płytkę ułożyć na 15 mm wysokości, więc była wylewka anhydrytowa szlifowana, gruntowana odpowiednio. Na to była zalana wylewka samopoziomująca, żeby delikatnie podnieść i później została płytka przyklejona na grzebień. Półka z podświetleniem LED. Tutaj będzie wyspa, 3 lampy. Z kuchni mamy wejście do drugiej kuchni, tak zwanej kuchni roboczej, w której klientka będzie mogła sobie robić jakieś, przyrządzać przyprawy jakieś bardziej aromatyczne, żeby ten zapach nie roznosił się po całej jadalni i po całym salonie. W domu jest rekuperacja, jednak w tej kuchni jest okap podłączony do grzybka, który jest na dachu, także wszystkie zapachy będą dość szybko pochłaniane przez i wyrzucane z domu przez pochłaniacz. Salon jest wysoki, 4,40 do sufitu. Najciekawszym elementem w salonie jest oświetlenie LEDowe przez całą długość skosów. Dodatkowo dołożyliśmy taką zabudowę przy kominku, która również oświetla nam kominek. Dość ciekawy efekt. Na ścianie jest wykonana dekoracja. Tutaj mamy jadalnię, tak jak i w kuchni, podświetlenie, belka, jedna belka, druga belka z podświetleniem, LED w belkach, halogeniki, płytki w salonie, w jadalni tutaj są ułożone tak wzdłuż ścian. Tu będzie witryna. Dalej mamy wiatrołap, nieduży wiatrołap. W wiatrołapie przykleiliśmy fototapetę i jest zrobiona na dwóch ścianach dekoracja. Tutaj będzie duża szafa z lustrami. Belka z podświetleniem. Całe podświetlenie, które jest wykonane w tym domu, jest sterowane również pilotami i można sobie je przyciemnić, bądź też z pilotem wyłączyć. Chodziło nam o to, żeby klienci sobie wysterowali na samym początku odpowiednią jasność światła i to już w zasadzie później może zostać. Ten pilot może być schowany i nieużywany. Po lewo mamy kotłownię. W kotłowni również układaliśmy płytki, tylko płytki w kotłowni były układane w zeszłym roku. No i jest cała kotłownia uzbrojona. Mam tu jeszcze jakieś farby. W kotłowni będzie również pralnia, będzie stała pralka, suszarka. W zabudowie jakiejś meblowej będzie umywalka. Umywalkę na razie mamy taką roboczą. No jest pompa ciepła, powietrzna w tym budynku. Na wprost tutaj jest łazienka. W łazience ułożone mamy te same płytki, które są w kuchni i w jadalni. Gres 120 na 120, na podłodze również gres 120 na 120. I co? W tej łazience w zasadzie wszystko jest zrobione przez nas. Od zabudów z karton gipsu, wykonania tej półeczki, montaż, podłączenie i montaż baterii wolnostojącej, stelaż, bateria podtynkowa. To jest wszystko przez nas wykonane. Tutaj brakuje jeszcze grzejnika. No niestety na ten grzejnik, zresztą na większość grzejników w tej chwili dość długo się czeka. Ten powinien przyjść na dniach, czekamy na niego już chyba 2,5 miesiąca. Będzie taki ozdobny grzejnik, model chyba Perła, w czarny, matowy. Półokrągłe lustro, jakieś lampy wiszące przy lustrze. Instalacja elektryczna w zasadzie cała była tu przez nas przerobiona, przesunięta, nie było ani zasilania do grzejnika, do LEDów, jakieś braki były w ogóle w lampach. Jedyne co, to ta lampa została na środku. Do oświetlenia, zasilanie do taśm LEDowych jest podłączane przez nas, dokładane podświetlenie lustra. No duże, duże, duże braki. Także no, wanna wolno stojąca jest zamontowana. Będzie umywalka szafka z umywalką wpuszczoną w blat. Jesteśmy na korytarzu. Korytarz w zasadzie jest najciekawszy chyba w tym domu. Najwięcej się tu dzieje. No, cały dom jest ciekawy, ale na korytarzu mamy fototapetę, mamy oświetlenie w ścianach, w profilach LEDowych. W dalszej części zaraz będziemy widzieć beton. Tu jest zabudowa z betonu. W tej wnęce będzie mech. Niestety jeszcze nie jest wklejony. Przyszedł w zasadzie wczoraj. Nie mieliśmy już czasu i tak mieliśmy nagrać film, więc nie mieliśmy czasu. Na pewno wraz z efektem finalnym będzie już cała ścianka wyklejona, jest podświetlenie ledzikiem. Myślę, że to zrobi robotę. A tak w ogóle a propos mchu. Wiesz, jak śmieje się mech?
Mech śmieje się. Mech, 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 mech. Dalej mamy oświetlenie w profilach, które wchodzi na sufit. No i po lewej stronie tutaj również jest oświetlenie w profilach. Więc jest ciekawie. Jest dużo, dużo. Jest kilka opcji oświetlenia. Możemy sobie podświetlić sam mech, możemy zapalić oświetlenie w ścianach, możemy zapalić tuby. Oświetlenie, które jest w belce, jest na czujnik ruchu. Z czujnikiem zmierzchu. Teraz jest dość ponury dzień, więc ono się nam zapaliło. Słoneczny dzień. Jak będzie wpadał, chociaż wszystkie drzwi i tak są, jak będą wszystkie drzwi pozamykane, to i tak będzie dość ciemno, więc przechodząc zapali się podświetlenie w belce. Garderoba wielkości jest podobnej do łazienki, gdzieś 7,5 metra kwadratowego. Na podłodze mamy takie same płytki jak w łazience, jak w kuchni, jadalni, gres 120 na 120. Na środku jest ułożona cała płytka, po bokach są zrobione docinki, z tego względu, że po bokach będą stały po całej długości ścian dwie szafy, więc zakryją nam te skrajne fugi i będzie na środku tylko widać dwie poprzeczne fugi, całe płytki. W gabinecie no gładzie, ogólnie w całym domu wykonaliśmy również gładzie, oprócz malowania. Gładzie, dwie ściany są malowane. Na tej ścianie będzie stała szafa, fototapeta, dwie półki z podświetleniem LED, z halogenikami, no i lampa. Tutaj mamy pokój syna. Syn ma chyba 16 lat. Jest dużo oświetlenia, dużo się dzieje. Możliwość sterowania oświetleniem jest z pozycji pilota i będzie również z pozycji smartfona. Trzy jakby źródła światła RGBW, sterowane każdy osobno, prostokąt w środku. Można zgasić i wysterować osobno kolor, obrys dookoła również osobno i ustawić sobie inny kolor. I to, co jest w ścianach, po dwie taśmy w ścianach również można zmieniać kolory. Na ścianach są płytki z Tegu Constructo, no i trzy półeczki. Będzie łóżko, biurko, szafa i wiszący telewizor zawieszony na ścianie.
Co tu naprzeciwko mamy łazienkę. Łazienka, jak ją klientka określa, męska łazienka. Szare płytki, bez problemu, myślę, że będzie w utrzymaniu, w czystości. No i tak jak w poprzedniej łazience, wszystko jest wykonane przez nas. Od montażu baterii podtynkowej, przeróbka instalacji elektrycznej, montaż oświetlenia, półka LEDowa, montaż oświetlenia w suficie, montaż stelaża, wykonanie zabudowy z półeczką, szlifowanie narożników. Wszędzie jest gres, na jednej ścianie jest płytka ceramiczna. Montaż odpływu liniowego, montaż kabiny, montaż baterii podtynkowej. No, w zasadzie wszystko, co w łazience jest kompleks wykonany przez nas. Grzejnik elektryczny, brakuje nam jeszcze tylko rozetki, niestety nie przyszła w zestawie. Leży już, czeka, została domówiona grzałka. Nie jest podłączony do instalacji CO, jest typowo tylko grzejnikiem elektrycznym. Jesteśmy w pokoju córki. Również mamy oświetlenie w trzech profilach w ścianie i podświetlenie w suficie. Tak samo jest to spięte z pilotem. Można sobie przyciemnić zarówno sufit, jak i to, co się świeci w ścianach. Ciemnić. Ściemniacze mają pamięć, więc to wszystko może zostanie zapamiętane. Nie wiem, czy klientka będzie chciała taką jasność, taką, czy po prostu, żeby dawało dość mocno po oczach. Sufit jest tak samo. Dodatkowo przy łóżku mamy dekorację wykonaną z takich złotych listewek względem projektu, przemierzone, ponaklejane. Dodatkowo przy łóżku mamy możliwość zapalenia i zgaszenia oświetlenia, które znajduje się w suficie i w ścianie. Oświetlenie LEDowe, lampa, która jest centralnie praktycznie na suficie i lamp wiszących przy łóżku. Z prawej strony prawa lampa, z lewej strony lewa lampa. Na razie jeszcze ich nie ma, ale niebawem na pewno będą. W sypialni rodziców mamy przyklejoną fototapetę. Fototapeta wyszła w dużo żywszych kolorach w rzeczywistości niż na zdjęciu. Czekamy na decyzję, na razie jest na ścianie. Być może będzie zmiana. Zobaczymy, czy klientka z mężem się przyzwyczają do tak żywych kolorów. W suficie, tak jak i w większości pomieszczeń, mamy oświetlenie LED, podświetlenie sterowane ze ściemniaczem do ustawienia żądanej jasności. Jest 9 halogeników.
włączanych przy drzwiach, lampę, która będzie jakaś centralnie w pokoju. I jak w poprzedniej sypialni przy łóżku mamy z prawej i z lewej strony też łączniki, które nam gaszą oświetlenie LED, lampę centralną i lampy, które będą wiszące przy łóżku. Z prawej prawa, z lewej z lewa i po gniazdku do jakiejś ładowarki czy no, do jakiejś czegokolwiek, co by tam sobie ktoś chciał podłączyć. W zasadzie przeszliśmy już cały dom i pokazałem Wam wszystko, co zostało przez nas wykonane. Przez nas no, prawie wszystko wykonaliśmy sami. Parkiet robiła zewnętrzna firma, drzwi montowała też zewnętrzna firma i nasza zaprzyjaźniona firma robiła dekoracje. Malowanie i przeróbki instalacji, montaże, wszystko wykonaliśmy sami. Za jakiś czas, myślę, że pod koniec roku, teoretycznie pod koniec roku będą meblowane chyba pokoje, w styczniu będzie kuchnia. Jak będziemy mieli dopięty już dom tak na tip-top, zrobimy kolejny film i wrzucimy na YouTube'a. Także jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj, polub, a nie ominiecie efekt finalny tego domu. Cześć!